Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w ten piątkowy poranek, piątek tygodnia, koniec weekendu, początek. A zatem moje drogie aniołeczki, tutaj kto ma ochotę zabrać pieniądze, 100 zł, proszę bardzo, na początek. Co robimy? Zaliczenie. Ile razy występuje cyfra 2 w liczbach od 100 do 200? Kto poda poprawną odpowiedź, którą tutaj ukryłam w tej kopercie, no to 100 zł tyle zapłacę. Jeżeli się tutaj zgłosisz i oczywiście udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Liczycie, a ja w międzyczasie przypomnę zasady uczestnictwa. Aby wziąć udział w programie, trzeba mieć ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz zgłaszać się pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy się ze studiem. Aby dostać się na antenę. Były dwie podobne zagadki w dzisiejszym programie, ale zdecydowanie były łatwiejsze. Po pierwsze, było mniej nazw do odczytania, a po drugie, nie było tam trzech nie.